Witam serdecznie, moi kochani, w ten słoneczny dzionek. Zobaczcie, znowu wszystko przyspieszyło, znowu mamy mnóstwo informacji, które możemy interpretować właśnie według doświadczenia, perspektywy, jaką mamy na ten moment, tak? Przyspiesza wszystko, tak? Znowu strach, tutaj wiecie, mamy sytuację z Kazachstanem, tutaj mamy u nas, rezygnują medycy, tutaj jakieś głosowania i cały czas jest zamieszanie i harmider. No zobaczcie, jak to wszystko pokazuje, jacy to są ludzie, gdzie było to głosowanie jakiejś tej rady tam odnośnie wprowadzania superproduktu do pracy, no to posłowie zagłosowali przeciw wprowadzeniu takiego czegoś w Sejmie, aby wszyscy byli, jakby to powiedzieć, pod preparatem, tak? Nie zgodzili się sami, ale innym chcą to wprowadzić. No to zobaczcie, jaki tu jest absurd i jaki tu jest duży, jakby to powiedzieć, dysonans i cyrk, tak? Zobaczcie dalej z tej Rady Medycznej i wszystko, mówię, możemy interpretować, zależy od nas, jak to interpretujemy, bo jedni powiedzą, że jest coś na rzeczy, na tak, drudzy na nie. Zależy od poprzednich doświadczeń, jakie mieliśmy w życiu i od naszej, mówię, interpretacji, tak? Zobaczcie, ta Rada Medyczna teraz też, że tam 13 gości z 17 dało rezygnację. No i jedni już mówią, o dobrze, uciekli, szczury uciekają z tonącego podkładu i tak dalej. No a drudzy mówią, kurde, będzie wymiana na nie wiadomo na co, tak? Więc moi drodzy, no nas to, jakby to powiedzieć, w ogóle nie interesuje, no bo mówię, to już nie jest, jakby to powiedzieć, ja się tym jakoś w ogóle nie podpalam, są to informacje, które gdzieś tam, no spoko, można się uśmiechnąć, można się pośmiać, ale no nie wiem, nie wzbudza to we mnie większych emocji niż, nie wiem, informacja o tym, czy informacja z pogody, czy będzie, wiecie, czy będzie słońce, czy będzie deszcz, tak? Więc na spokojnie, jeżeli my na to nie reagujemy emocjonalnie, no to nie dajemy tym samym swojej energii i nie rusza nas to. Jeżeli się właśnie boimy, no to wtedy to karmimy. Jeżeli mówimy, o kurde, no tak, no faktycznie, co teraz będzie, co to się stanie, nie? Więc to od nas zależy wszystko, jak na to patrzymy, tak? I mówię, no tutaj, no panowie raczej albo im się skończyły środki może, albo po prostu finanse się nie zgadzają, albo się po prostu może oni boją. W drugą stronę teraz, oni się boją, że zaczyna wszystko wychodzić, zaczynają się dziać różne rzeczy na świecie, które nie do końca są dla ich narracji korzystne, no bo mówię, skoro na przykład pan Bill na przykład jak mówi o tym, że jakieś tam różne rzeczy są fantastyczne i powinniśmy je przyjmować, to takie materiały na Facebooku są promowane, ale na przykład jak ten sam pan mówi w BBC o tym, że tam nie do końca było wszystko przepracowane tak jak powinno, bo mieli 18 miesięcy i to jest takie lelum polelum, dlatego jest tak, a nie inaczej, dlatego nie mogą brać odpowiedzialności na siebie ani koncerny, ani państwa, ani nic innego, ani na przykład, nie wiem, krwi nie można oddawać po przyjęciu preparatu, no to takich rzeczy już na przykład Na Facebooku już się nie mówi, tym bardziej, no ale mówię, no dziwne jest to, że to ten sam, jakby to powiedzieć, ludek to tam powtarza. Teraz zobaczcie, znowu było zamieszanie w Kazachstanie, tak jak mówiłem, zapytałem kolegi po prostu, z którym byłem na studiach, który ma rodzinę tam, jak to wygląda z jego perspektywy, żeby mi coś powiedział. No i on mi powiedział, tak mi to opowiedział, że były faktycznie w stolicy zamieszanie było i prawdopodobnie też była grupa prowokatorów podstawionych, wiadomo, tam jakaś pewnie, nie wiem, od Sorosa albo od kogoś innego. Była grupa ludzi podstawionych, zaczęły się zamieszki, zaczął się dym. Tam ludzie mają dostęp do broni, więc dlatego było troszeczkę bardziej ostro. I tak jak mi mówił, że w stolicy było tam około kilku policjantów, były jakieś sceny właśnie, że głowy poodcinane. Na północy natomiast tam, gdzie jego rodzina i znajomi większość mieszka, no to mówił mi, że jest spokój, nie ma żadnych jakichś takich większych tych. I teraz obecnie już ponad 7 tysięcy ludzi powiedział mi, że jest aresztowanych i po prostu no ten prezydent, co tam niby uciekał i tak dalej, i tak dalej, no to wiecie, no to była taka zagrywka, że uciekają i tak dalej, i tak dalej, a tak naprawdę tam jakiś inny jest prezydent, on mi pisał nazwiskami, teraz nie pamiętam, mam to, jak ktoś będzie ciekawy, to może mi ktoś tam na Facebooku się zapytać, mam to napisane wszystko. Ten drugi prezydent podstawia teraz do rządu swoich, jakby to powiedzieć, swoich krewnych, swoją rodzinę, więc powiedział mi ten kolega, że raczej dla ludzi za dużo się z tego punktu widzenia nie zmieni, bo tutaj też były efekty hura, widziałem, niektórzy mi wysyłaliście mi dużo tych filmów, że tam jakiś pan coś mówi, że już ludzie wszystko przejęli, banki przejęte, już wszyscy uciekli, już Kazachstan jest wolny. No tak jak mówię, to od nas zależy, jak reagujemy. No mówię, ja zapytałem u kogoś, u kogo, wiecie, no dałbym sobie gdzieś tam, no nie wiem, wierzę mu po prostu i mówię, mieliśmy dobrą relację na studiach i to jest mój, no mówię, no znajomy, więc no mam, jakby to powiedzieć, i tym bardziej, że jest z tamtego kraju, przyjechał na studia właśnie do Polski, wtedy gdy ja byłem na studiach i tam się poznaliśmy, więc no to jest gościu dla mnie bardzo rzetelny i szczery, ogólnie bardzo, mówię, przyjaźni, mówię, ludzie i bardzo szczerzy z Kazachstanu, mówię, tych, których ja poznałem, więc no mówię, tam jest to i od razu mi się skojarzyło, że to jest taka zagrywka, jak było identycznie, wiecie, jak tam Trump miał być, prezydentem i tam, wiecie, wjazd był do tego Senatu, czy do tego budynku Białego Domu i identyczna sytuacja, tylko tutaj to się bardziej to wyszło spod kontroli i później ten sam znajomy też mi mówił, że jego przyjaciele bronili później normalnie sklepów swoich, mienia swojego posiadłości przed właśnie tymi podstawionymi ludźmi, którzy gdzieś biegali i wszystko dewastowali na przepał, żeby tylko były jak największe zniszczenia. Więc mówię, tutaj mówię dalej ruch dla mnie ten, no mówię, od nas zależy, jak do tego podchodzimy, no ludzie tam też dali się w niektóre rzeczy wplątać i no zobaczymy, tak? No mówię, nie ma co się podpalać ani w jedną, ani w drugą stronę. Warto jest być, mówię, obserwatorem. Z pozycji obserwatora nie podpalamy się, wszystko co się dzieje jest chwilowe i przeminie, tak? Więc to od nas zależy, mówię, jak na coś reagujemy, czy podpalamy się, czy po prostu, no mówimy, no tak, no dzieje się, naturalna przemiana, naturalny proces, tak się dzieje, tak?
Więc tutaj moim zdaniem, mówię, Kazachstan, bo też pytaliście, jest dla mnie podobną sytuacją, jak było, mówię, tam za Trumpa, że niby coś się dzieje, tak, ludzie już niektórzy mówią, o, już się wszystko zmieniło i tak dalej, i tak dalej. Mówię, niektórzy tak samo dalej mi wysyłają, że jakieś tam, wiecie, galaktyczne federacje wszystkim po 3333 dolary będą wysyłać i tak dalej, i tak dalej. No ja mówię, ja no już wyrosłem, jakby to powiedzieć, z takich rzeczy, już ten etap, jakby to powiedzieć, przeszedłem. Gdzieś tam, mówię, rok temu, gdzieś tam też jakoś delikatnie mówię, może ten Trump coś tam zrobi, ale mówię, to też było wszystko rozegrane pod publikę. Zrobił oczywiście dużo dobrego moim zdaniem, bo i tak ludzi tam poogarniał, mimo że nawet jak wyjdzie końcowo, że jest tam po tej stronie nie do końca korzystnej, to i tak swoim działaniem dużo ludzi, jakby to powiedzieć, ogarnął i dużo ludzi dzięki niemu też przejrzało na oczy. Zobaczcie dalej, Hiszpania, co tam się dzieje w Hiszpanii, też informacje są z ostatnich 2-3 dni, chyba widziałem artykuły, dwa czytałem, że już mają normalnie traktować, wiecie, po 2 latach skapnęli się, że można tutaj naszą ulubioną, wiecie, ulubiony katar traktować jako sezonową grypę, tak? Skapnęli się, że po prostu tak to działa. Oczywiście w Anglii też tam do końca miesiąca widziałem informację, że mają wycofać te różne pomysły z tymi jakimiś tam paszportami. Na całym świecie dalej ludzie się jednoczą, przybijają piątki, mówię, ludzie z, wiecie, po preparacie, bez preparatu ludzie się mogą dogadać, a ci dalej chcą dzielić, dalej chcą, wiecie, ludzie, jakby to powiedzieć, dzielić i rządzić nimi, no bo doskonale wiedzą, że tylko mniejszymi grupkami mogą jeszcze coś ugrać, a tak to już niestety to się sypie i to już nie ma, no widzicie, z każdym dniem, z każdym tygodniem, z każdym miesiącem, no absurdy, po prostu ich absurdy doprowadzają do tego, że ludzie coraz więcej, nawet gdzieś tam ci, którzy no gdzieś, nie wiem, wierzą w to, może wierzyli jeszcze, no to też się ogarniają i wychodzą ze swojej iluzji, wychodzą ze swoich ograniczeń poprzez to, że właśnie tymi działaniami, jakby to powiedzieć, wszystkie rządy na całym świecie wpędzają ludzi w, jakby to powiedzieć, stres. A ludzie jak się stresują, to zaczynają szukać, myśleć innych rozwiązań, bo jak ktoś ma nóż na gardle, że nie wiem, nagle ma stracić, nie wiem, dobytek życia albo coś, no to zaczyna się zastanawiać, czy faktycznie nie ma innego rozwiązania niż mówią gdzieś tam, wiecie, w jakichś innych przekazach. I dzięki temu właśnie, dzięki ich działaniom, dzięki ich takim no, absurdalnym działaniom, coraz to więcej ludzi, moi drodzy, ogarnia się. Zobaczcie, bo tam, ja jeszcze z tym Djokoviciem tak samo tam cofają mu tą wizę, pozwalają mu, nie pozwalają. No słuchajcie, no nie, no podobno wiecie, no kraje, wiecie, super, wszyscy poważni i tak dalej, no to jest dla mnie taka, wiecie, ja w przedszkolu tak nie wiem, czy tak często zdanie zmieniałem, chcę zabawkę, nie chcę zabawki, mogę, możesz, nie możesz, możesz się ze mną bawić, jednak się nie bawimy. No wiecie, no bądźmy konsekwentni chociaż. Gościu pokazał, że można, Serbia oczywiście go tam wspiera, bohater oczywiście też można to interpretować, ktoś powie, a miał zdjęcie tam, nie wiem, z kimś tam miał zdjęcie, nie? Ale no to Wiecie, no liczą się czyny, ja mówię, liczą się czyny, liczy się efekt, impact, jaki daje, nie wiem, nadzieję, pokazuje, że nie wiem, nie trzeba się przejmować, pokazuje, że można, więc bardziej dla mnie takie rzeczy się liczą. Oczywiście, moi drodzy, jeszcze co to mam? A, jeszcze mam taką historyjkę ciekawą. Trochę mnie to rozbawiło, powiem, że gdzieś tam, wiecie, już historie oczywiście na emocjach, granie, już tutaj nasze lokalne nie wystarczają, więc słuchajcie, w Brazylii artykuł w Onecie oczywiście z pierwszej ręki, wiecie, redaktor tam był, wiecie, tam wszystko jest, wiecie, sprawdzane są takie przypadki i jednym z przypadków była akcja, w której syn niósł ojca 12 godzin przez puszczę na plecach, żeby mógł przyjąć swoją pierwszą dawkę preparatu. Rozumiecie? Indianie w Brazylii, którzy całe życie żyją w harmonii z naturą, wszystkie lekarstwa biorą z lasu, z ziemi, żyją sobie tam po x lat, w ogóle nie chcą mieć kontaktu z żadnymi ludźmi, szczególnie na pewno z białymi po swoich przygodach. To nosi syn ojca, na zdjęciu jeszcze, wiecie, taki 80 lat albo z 90, albo nawet ze 100 miał, bo to oni są dużo, dużo młodziej wyglądają. I niósł go, żeby se przyjął produkt, żeby mógł żyć dalej w lesie, jako wolny człowiek, pośród dzikich zwierząt, z preparatem, jako jedyny, nie? Jeszcze może, nie wiem, te jakieś tam im powymyślałem jakieś kody, że do wioski będą mieli, wiecie, czytniki, nie? No oczywiście żartuję. Więc moi drodzy, zobaczcie, poprzez te różne absurdalne decyzje, przez ten cały, mówię, czas, poprzez różne dziwne, wiecie, no, ograniczenia, restrykcje, bardzo duża część ludzi poprzez właśnie ten ucisk, poprzez tą zmianę, której nie chcieli zaakceptować, zaczęło, mówię, szukać poza, zaczęło szukać poza, wiecie, tymi schematami ogólnymi dostępnymi, zaczęło coś czytać, zaczęliśmy coś, nie wiem, sprawdzać, weryfikować, zaczęliśmy rozmawiać między sobą, zaczęliśmy pytać, zaczęliśmy szukać odpowiedzi, a nie polegać na gotowych jakichś podpowiedziach, co nam gdzieś dają. No bo zobaczcie, no to jest śmiechu warte, nie? Śmiechu warte i doskonale już o tym wiemy i to czujemy, także widzicie, ludzie się jednoczą, ludzie sobie pomagają, ludzie wyciągają do siebie pomocną dłoń. W każdym kraju, w każdym, mówię, zakątku świata gramy w to samo. Zobaczcie, gramy w chęć, wiecie, ostatnimi, mówię, podrygami sił, gdzieś tam wyciągnięcia z ludzi troszkę jeszcze strachu, troszkę jakichś, wiecie, takich niższych emocji, którymi tam cała ta ekipa kryzys się zasila. No ale moi drodzy, to już nie ma przełożenia, no bo oni już, im się czas kończy, to im się czas kończy i tym wszystkim różnym dziwnym istotkom, które wiedzą, że niedługo będą się musiały zawijać stąd, to im się czas kończy i poprzez to, że oni są w stresie, oni są w strachu, oni są teraz to oni właśnie są, wiecie, jakby to powiedzieć delikatnie, delikatnie w niekomfortowej sytuacji i generują te scenariusze, które w jak najkrótszym czasie, w jak najkrótszym, wiecie, no czasie mają dać jak najwięcej energii, czyli straszą takie różne niekonwencjonalne, nieprzewidziane ruchy, których normalnie by nie robili, ale że im się spieszy, no to są różne, wiecie, nieścisłości, są różne cyrki po prostu, tak? Więc, moi drodzy, obserwujemy, tak? Słuchamy siebie, staramy się nie podpalać, tak? Nie podpalajmy się na to wszystko, gdzie tam, wiecie, no bo tym bardziej jak jest, wiecie, narracja z telewizji, że jest tak, o tu, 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 no to na pewno tak nie jest. Ja myślę, że tego o Kazachstanie w ogóle na przykład nie było w telewizji, a się okazało, że też to wszystko było tam gdzieś tam omawiane. Więc wiecie, tu jest taki, jakby to powiedzieć, ta fałszywa flaga. Myślę, że coś pod ten deseń delikatnie tutaj przekombinowali, żeby jeszcze, mówię, no tej energii strachu, tej po prostu całej tej niekorzystnej zakładki, której nie chcemy w swoich życiach, nie chcemy w przyszłości tych różnych, mówię, rzeczy, które teraz jeszcze wychodzą, które się nam pokazuje, no bo na nowej ziemi nie chcemy tego, nie wiem, mówię, każdy do każdego serdecznie jakby podchodził, mówię, pomagał, rozumiał, akceptował, nie musimy się z każdym zgadzać. Tak samo mówię, ze mną też tutaj nikt się nie musi zgadzać, w sensie nikt się nie musi zgadzać, no. Jak ktoś się nie zgadza, to ja nie mam z tym problemu i każdy może mieć inne zdanie. Każdy może mieć inne zdanie na każdą kwestię, na każde słowo, które ja tu mówię. Każdy może uważać inaczej i dla mnie to jest okej. Ja mówię, dzielę się swoją perspektywą, tym, co ja uważam, tym, co tak jak mi się tam załóżmy jakieś kropki łączą. I mówię, jak pytacie o jakieś rzeczy, no to też czasem takie właśnie filmiki też nagrywam, więc moi drodzy, no to jest moje zdanie na te tematy, które gdzieś tam poruszaliśmy. No i widzicie, no wszystko zmierza w kierunku oczyszczenia, wszystko zmierza w kierunku przechodzimy, wiecie, to jest proces, przechodzimy cały czas wyżej, cały czas wyżej z każdym, jakby to powiedzieć, naszym jakimś tam, nie wiem, potknięciem. My i tak się rozwijamy, cały czas się rozwijamy, każdego dnia się rozwijamy, przenosimy, mówię, naszą świadomość wyżej i wyżej i wyżej i wyżej, naszą perspektywę rozszerzamy, tak? I mówię tutaj mówię, oni mataczą, no to my zaczynamy szukać, czyli to jest, no sami sobie strzelają w kolano, nie wiem, co tu jeszcze mam, manipulacje, zamykając ludzi w domach też, mówię, te wszystkie rzeczy popchnęły ludzi do tego, zaczęli myśleć, pytać, zaczęli przebywać sami ze sobą, tak? Mówię, ja pamiętam jeszcze, jak mówię, w Anglii byliśmy, to 2 lata temu, jak to pierwsze się zaczęło, to jak wyszedłem właśnie w pierwszy dzień, jak zamknęli chyba latanie i wszystko, jak wyszedłem na dwór, to była taka, wiecie, Taka cisza, że aż mówię, kurde, mówię, te samoloty nie tłuką, mówię, taka błoga cisza, no ja się cieszyłem najbardziej na świecie, że jest cicho, że nie tłuką samoloty, auta nie jeżdżą, mówię, bajka, tak no prawie jak teraz tutaj, nie? Więc moi drodzy, wszystko jest po coś, jesteśmy w procesie, może mamy prawo się potykać, mamy prawo się gdzieś tam obrazić, mamy prawo gdzieś tam popełnić jakiś błąd, ale jeżeli jesteśmy tego świadomi i wyciągamy z tego wnioski na każdym kroku, no to dzięki temu się rozwijamy i idziemy dalej. I tak samo mówię, w różnych sytuacjach tutaj mówię, to co wychodzi ze świata zewnętrznego, jeżeli czujemy strach, czujemy jakiś tam niepokój, no to to jest ich zagrywka. Jeżeli, nie wiem, boisz się gdzieś tam, miałeś, miałaś jakieś obawy z przeszłości, teraz jakieś różne informacje, które wypływają, wywalają, wywołują u ciebie strach, no to zdiagnozujmy to, co się u ciebie dzieje i dlaczego ten strach gdzieś się podpina, bo to są podobne, przyciąga podobne. Nie wiem, ktoś stracił gdzieś, nie wiem, pracę, no to jak mówią, że o, będzie drogo, będą wpuszczać tylko takich z certyfikatem albo z czymś tam, no to ktoś się cyka, mówi, kurde, no może znowu stracę, nie? Ale właśnie myślmy nieszablonowo, jak nie to, to znajdziesz 10 innych prac, które będą dla ciebie bardziej korzystne i z których będziesz bardziej zadowolony, zadowolona, tak? Więc nie ma co się przejmować, nie ma co się ograniczać, szukamy poza pudełkiem, szukamy rozwiązań, na wszystko znajdziemy rozwiązanie, na wszystko znajdziemy, jakby to powiedzieć, inną drogę niekonwencjonalną, którą pójdziemy i przetrzemy szlak, tak? Więc wszystko zależy od nas, wszystko zależy od tego, jak my reagujemy na to wszystko i moi drodzy, tyle. Wspaniałego dnia, zobaczcie, słoneczko ładnie świeci, wszystko się ładnie układa, wszystko jest w nas, wszystkie pytania i odpowiedzi są w nas, więc zadajemy pytania, szukamy, a w najmniej, jakby to powiedzieć, spodziewanych okolicznościach, jeżeli nie od razu, dostaniemy odpowiedzi na wszystkie swoje pytania. Pozdrawiam serdecznie, wspaniałej soboty i do później. Dzięki wielkie za wszystkie, mówię, za całe wsparcie, które też mi dajecie. Bardzo dziękuję, jest mi bardzo miło, to też podkreślam. Jak nieraz nawet komuś tam nie odpiszę czy coś, to i tak mówię tutaj, w sensie odpisuję na wiadomości, w sensie odpisuję, nieraz pod filmem nie odpiszę. A tak ktoś pisze tam czy na maila, czy tam na Facebooku, czy gdziekolwiek to odpisuję. Także miłego dzionka, jesteśmy w kontakcie, wszystkiego dobrego, do usłyszenia, do zobaczenia. Pyk.